Dla burmistrza Jarocina to podwójne święto. Od rana w kancelarii Urzędzie Miejskim ustawiła się długa kolejka. Czego pan by życzył panu burmistrzowi?
Dalszych sukcesów w pracy i drugiej kadencji.
Przede wszystkim dużo zdrowia, no i na pewno zwycięstwa. Zwycięstwa, żeby gminę dobrze prowadzi, rozwija gminę tak, żeby został włodarzem na następną kadencję.
Pracownicy magistratu już gdzieś wcześniej zaplanowali prezent dla szefa. Było raczej skromnie.
Już wczoraj zakupiliśmy prezent dla pana burmistrza, kupiliśmy krawat oraz spinki.
Przychodzimy w imieniu naszego stowarzyszenia, mhm. konkretnie Stowarzyszenia na Rzecz Witaszyc. Chcieliśmy po prostu złożyć najlepsze życzenia. Życzyć burmistrzowi zdrowia.
A wie pan, jak ma na imię burmistrz Jarocina?
No pewno, Stachów Matuzalski.
No właśnie, dzisiaj ma imieniny. Czego by pan życzył burmistrzowi?
Hmm, no ja wiem, nie wiem. Wszystkiego dobrego.
Dlaczego by pan mu życzył, tak? W karierze samorządowej.
No, żeby kandydował jeszcze raz.
Będzie pan na niego głosował?
Tak.
Hmm. Nie wiem czego, ale najlepszego.
Życzyłbym mu dużo zdrowia, szczęścia.
No i takich lepszych wyborów jakichś, żeby dużo lepiej, więcej takich ciekawszych rzeczy się działo w tym Jarocinie.
Czego ja życzę? Życzę e, mądrych e, rządów, mądrego rządzenia Jarocinem, jak i sprawiedliwego. Wszystkiego najlepszego z okazji imienin i urodzin.
Zana przez działaczy spod znaku Zielonej Kończynki niesie, że burmistrz Jarocina będzie w tym roku obchodził dwa razy imieniny. Kolejne podobno już w grudniu. Czy rzeczywiście? Kto do pana dzwonił z życzeniami już dzisiaj?
Kto do mnie dzwonił? No, od góry czy od dołu?
Jak pan burmistrz woli.
No, z Watykanu jeszcze telefonu nie było.
Czego by sobie pan sam życzył? Poważnie.
Spokoju i, i jak najwięcej sukcesów przy moim udziale dla mieszkańców gminy. I tego tylko sobie życzę.
Dzisiaj jest imię Stanisława, a burmistrz Jarocina ma na imię Stanisław. Czy mógłby pan mu coś zadedykować?
Dla pana Stanisława.
Tak.